Hej wszystkim, jesteście na kanale KUKSA_ARMWRESTLING. Dzisiaj mój kolejny dziennik, gdzie trochę pogadam z wami, podzielę się swoimi planami treningowymi, sukcesami. W końcu wyszło mi zrobić obronny bok 60 kg na lewej ręce, 59 kg na prawej ręce. Bardzo się z tego cieszę, długo do tego szedł. I teraz mogę powiedzieć, że mój świeży bok powinien bronić bardzo dobrze, za wyjątkiem tego, że jeszcze odstałem nadgarstek, palce, pronacja. A bok akurat moja dobra, silna strona, którą ja rozwijam, bo mi w sumie dobrze idzie z tym. I mam nadzieję, że tak dalej i zostanie. Na temat zawodów i wyjazdów teraz praktycznie nie sparuję, bo gotuję się po pierwsze na Vendetę z Dariuszem Grochem, która się będzie 9 marca. Do tego ja jeszcze mam wyjazd z Pauliną do Luksemburgu z 5 po 11 kwietnia, gdzie my będziemy przechodzili kwalifikację na Est West. Raczej to jest szansa dla Pauliny, ponieważ jest bardzo zdolna, talentliwa kobieta na armwrestling. Jakby jeszcze mnie lepiej słuchała czasami na treningach, byłoby dobrze. No i w sumie szansa dla mnie też nagrać to, pokazać, jak to wygląda z środka. Dlatego ja teraz maksymalnie się skupiam się na treningach, ja nie sparuję, nie przemęczam się z kimś, a tylko treningi, treningi, progres. 100% poświęcone na progres i tak do kwietnia. I od razu w kwietniu, jak wrócam z Pauliną z Luksemburga, 14 kwietnia mamy zawody w Teresinie. I po Teresinie Mistrzostwo Polski. W sumie w kwietniu powinna, z marca do kwietnia powinna być 4 ważne rzeczy u mnie. Dlatego ja nasparuję się tam wdowol. Teraz nie sparuję w ogóle, gotuję formę. No i w sumie to tyle na razie z takich nowości. Bardziej będę dodawać tutaj kilka swoich ćwiczeń, które robię. Na przykład teraz my będziemy obracali Rolling Thunder. To nasze trzecie ćwiczenie na boczny nacisk. Zrobimy nadgarstek z palcami i do domu. Spróbujemy trzecim ćwiczeniem 40 kg trochę pokręcić. Mam nadzieję, że się uda. Ale ręce już bolą strasznie.
Nie, prawo odpuść. Tak jak akurat w tym ćwiczeniu ja maksów nie nagrywam, dlatego ponagrywam to dla mojego vloga, dziennika na YouTubie. I na prawą ręku ja zrobię 32 kg, ponieważ strasznie mnie boli też ścięgno po tych dwóch poprzednich ćwiczeń boka. Temu po prostu się ogrzejemy, zalejemy krwią. Ja myślę, 32 też normalnie będzie do takiego ruchu. No, nawet 32 się bardzo odczuwa. Robimy już ostatnią serię palców. Udało się mi dzisiaj zrobić aż na kilka kilo rekordy. <clears throat> Przede wszystkim, ponieważ w piątek przepuściłem palce i odpoczął bok mi bardziej. Spróbuję 37 na lewą powtórzyć. A prawą rękę spróbuję powtórzyć 39. I teraz w końcu pokażę na filmiku talerzy. <laughs> Nigdy w sumie nie pokazywałem. I teraz wytłumaczę, co jak jest. 20, 5, 5, 5, to było 35. Jeszcze dwie jedynki 37. Ten sztift, na który się nakładałem talerze, waży kilo 500, kilo 700, coś takiego. I łańcuch 300-500 gram. W sumie pokazuje na końcu 2 kilo plus, no gdzieś 2 z czymś, no ja liczę to jak 2, żeby wyrównać. I wychodzi teraz tu 39 kilo. I spróbuję nasz prawy nadgarstek, prawy palec. Spróbuję nasz prawy palec. Myślę, nawet lepiej niż na filmie, który ja zrobiłem dla shortsa, ale zdarzy się i tak. Lepiej niż nie zrobiłem. Ostatnim ćwiczeniem spróbuję zrobić nadgarstek. Udało się mi już powtórzyć 40 kg na prawą rękę, 37 na lewą. To w sumie potwierdzenie rekordu, który ja zrobiłem. Więcej dzisiaj na pewno nie pójdę, bo było jeszcze ciężej niż ostatnio. No i jeszcze raz 40 spróbuję zrobić prawej, jeszcze raz 47 spróbuję zrobić lewej. Zobaczymy, jak na nie pójdzie. Uff.
Nie, siły zostawili mnie. No i na resztkach sił ostatnim ćwiczeniem i podejściem spróbuję 37 trzeci raz powtórzyć na lewą rękę. Może będzie jak z prawej. Nie pójdzie, a może pójdzie. Zobaczymy. O, wywalczyłem. No i na tym dzisiaj skończył się nasz trening. Czekajcie na kolejny dziennik. Coś pogadamy, coś potrenujemy. I będziemy przygotowywać się do Windet, do zawodów, do kwalifikacji. Wszystkim do zobaczenia i pa.